Jasne.
Ja, ja lubię sobie wypić alko, nie? Lubię się, lubię sobie zrobić jakiegoś fajnego drinka na przykład. Albo parę, oczywiście nie jednego, no bo jeden to jednak chyba nigdy jednego nie piję, ani browara, ani drinka. Ale lubię. Lubię sobie dobrego piwka się napić, zrelaksować się. Ale jakbym był gdzieś tam na jakimś leczeniu, na zabiegach czy coś, no to... Przecież to jest wstyd, kurwa, żeby wracać do takiego miejsca nawalonym. To jest po prostu wstyd. I to nie, że jak chuj, że ci ludzie mnie nie znają. To takie samo myślenie jak pojechać za granicę jako turysta, albo nawet nie, i narobić takiego przypału, tylko mieć w dupie po prostu, nie? Że zachowujesz się kompletnie nie, nie, nie w porządku, bo a nikt mnie nie zna, nie? No i co z tego? To jest wstyd przed samym sobą. Czyli inaczej mówiąc, taki człowiek jest po prostu gnojem, nie? I tylko udaje wśród innych yy, porządnego człowieka, a najchętniej to byłby gnojem non-stop. Taka jest prawda. I ja bym mi by było, ja bym się źle z tym czuł. Ja w ogóle nie wpadłbym na taki pomysł chyba, żeby się iść najebać. <laughs> Prędzej bym sobie, prędzej bym rozkminiał, jak podłączyć konsolę albo coś takiego, nie? Do grania w gry, albo nie wiem.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
O, a tu jakoś konkretnie jest w tym miejscu, widzę. No tamto szukanie wyjścia. Tędy przyszedłem, nie? Tu są jakieś drzwi. Ja pierdolę, jaki labirynt. Czy oni mogliby się naprawdę zlitować z tą pustką? Ej, nie pamiętałem, że to jest aż takie przesadzone. Naprawdę. Pierdolę, jaki głośny ten samolot. Masakra. Co my tu mamy? Hurloki.
Jeszcze Hurlok emisariusz. Fuck's sake. No iść coś zjeść może, no coś fajnego. W ogóle nie wiem, zwiedzić miejsce, w którym jestem, coś w tym stylu, ale nie wziąć i się najebać i wrócić, kurde, do...
Zaczynajmy.
Muszę tego emisariusza zabić. Ja będzie po mnie. Nie dam rady tego kolesia tu zgnoić chyba, zanim on mnie załatwi. Pustka się. Mocno. A może się zamienię w coś po prostu. Zamienię się w golema. Tu była żyła Lyrium. Nie wiem, gdzie idę.
Tak chcę.
I tak macie padać cały czas. Pierwsze, co bym się zapytał takiego kolesia, który przyszedł najebany. Znaczy, pierwsze, co chciałem się dowiedzieć może, a nie żebym się od razu zapytał. To jak długo tu ma zamiar być, nie?
W sensie, że ile czasu trwa jego kuracja, czy cokolwiek tam robi. Czekajcie, kurwa, muszę. Takiego, który przyłazi nachlany do tego, do szpitala czy do sanatorium. Jeszcze wiesz, poszedłby się najebać, wróciłby i by po prostu, nie wiem, zajął się czymś tam, nie? W ogóle by nie był, jakoś tak wypiłby parę piw i na przykład wróciłby i zaczął czytać książkę albo poszedł spać, nie? Ale jeszcze jak zaczyna ci pierdolić, to już to jest tragedia. Ja wiem, że ciężko się rozmawia z pijanymi ludźmi, jak samemu jest się trzeźwym. Jeszcze gorzej rozmawia się z pijanymi ludźmi, jak jesteś na kacu. Albo chory. Coś w tym stylu, nie? Co tu się dzieje?
Nie znajdą mnie tutaj. Nie znajdą.
O co tu chodzi? Gdzie ja jestem w ogóle? <laughs> Koleś się chował, a ja chyba zjebałem fazę.
Nie ruszaj się. Usłyszą nas. Oni...
Kto go leczy? To duch jakiś. Ten duch chyba nie podoła.
Zaraz giniesz. Stój w miejscu!
Ten duch chyba jest nieśmiertelny.
Litość! Patrzcie no na ten bajzer! Wspaniały! Uważaj lepiej.
Już ich nie ma. Zrobiłeś to. Zabiłeś ich. Ale nie wszystkich. Ich przywódcy kryją się za niezniszczalnymi drzwiami. Daję ci swoją mądrość. Pozwoli ci widzieć. A teraz się przebudzę.
Jest forma ducha. Dobra, mogę przez duchowe drzwi przechodzić teraz. No oczywiście pewnie, do, pewnie zgadujecie, że nie mam zamiaru tutaj w tej pustce za długo zawitać, więc nie będę robił wszystkiego, co można, nie? Na pewno już to za, zajarzyliście, nie muszę tego mówić. Jeszcze kilku jest. Nie ma tu jakiejś żyły lyrium dla mnie? Okej. Niech podejdą.
A tu jest emisariusz. Pa, pa, pam, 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 pa, pa, pam, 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 pam. Dobrze? Dobrze zrobiłem? Gdzie jest demon do zabicia? Co jest, kurde? Utkiel miażdżyciel. To muszę się znowu w golema zamienić w sumie. Najlepiej. To może on jest. Nie wiem, czy będzie w stanie mnie chwycić, jak jestem golemem. Właśnie. Bo jest golem duży trochę. Ale potrafi przyjebać, widzę. Może być problem. No. Muszę się wycofać. Delirium. To delirium. I to go, za, to go zgnoi, za, że, że ja się wyleczę. On nie wytrzyma psychicznie, jak zobaczysz. No kurwa, znowu się wyleczył. Tak, tak powie i dlatego przegra tą walkę.
Omae wa mou shindeiru. Co dostałem jako nagrodę? Mam nadzieję, że to on był po prostu. I jeszcze dwóch zostało tylko dzięki temu. No to wychodzi. Wrócę do koszmaru Templariusza. A żeby sprawdzić, czy teraz jak się zamienię w ducha, to, co, to, to coś da. Ponieważ tu są duchowe drzwi. Gdzieś. Tu chyba. I chyba tam się... W... Jak to się wchodziło? Kurwa teraz. Eee... Tędy chyba nie. Ale chyba tą mysią dziurą się tam szło. Owszem. I teraz... Chwila prawdy. Forma ducha, uścisk zimy, regeneracja, o. Yy, miażdżące więzienie. Whatever. No i jestem. Na plugawce najlepiej się zamienić chyba jest w golema jednak. W moment je załatwia. Prawda. I ta muza. Jakby normalnie, jakby quest po prostu wszechczasów, wszystkich czasów, wszystkich światów po prostu był wykonywany teraz. Zajebista muza na maksa. U, sorry. Tajemna zmora mnie chyba zgnoić może, więc golem znowu.
Jakbym był sobą, to chyba by mnie zabiła już. Chociaż teraz też, kurde, potrafi dać. O, fartem to mi się udało chyba. Portal, jakiś portal, no i tyle, nie? Zobaczymy, co dalej. Jeszcze? <laughs> Oh fucking shit, man! Szybko zamienia się w człowieka ogień. Ich to bije. Ich to biło. Co tam jest? Powolne trupy i tajemna zmora. Mam wrażenie, że golem tu powinien zadziałać. Ale mogę się mylić. Idź, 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 idź. O! Pięknie. Bliżej niż dalej chyba jesteśmy, coś czuję, kurde, tego, żeby to skończyć, tą pustkę pieprzoną. Musimy przez to przebrnąć. Znienawidzoną pustkę.
Złap mnie, jeśli potrafisz. Wiem, że
O ty mała małpo. Chodź tu.
gra jeszcze się nie skończyła, śmiertelniku.
Nie widzę imienia. Werewel.
Będzie.
Gra jeszcze się nie skończyła, demonie. Kurde, nie zadziałało. Jest to odporna, niedobrze.
No. Po mnie. Aha! To chyba wezmę... Nie wiem kogo. Popróbujemy. Myszą może ją zabiję.
Potrafisz.
Chodź tu, pa, jestem szybszy, kurde. Normalnie bym ją zdeptał. I by było koniec. Mission complete.
Gra jeszcze się nie skończyła, śmiertelniku.
Spróbuję płonącego człowieka. Oj, to był zły pomysł, przecież ona uścisk zimy rzuca. Czekajcie, może jeszcze mi się uda w ducha zamienić. I teraz tak, regenerację. Na siebie oczywiście. I na nią może uścisk zimy właśnie też. Odporna jest na uścisk zimy. Eee, to ja się jeszcze regeneruję i zamieniam się w golema w takim razie. O, nieźle, nieźle. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Znaczy, nie żeby to skończyć wszystko, ale żeby popchnąć do, do przodu, tak jakby. Dobra.
Jasne.
Tu się pootwierały jakieś koszmary, nie wiem, o co w tym chodzi. Jeszcze musimy w tej płonącej wieży wrócić się i coś zrobić, zabić tego demona, nie? I nie wiem, czy w tej czystej pustce nie musimy. Chodźmy tam, do tej czystej pustki zobaczyć. Ale tutaj chyba nie, no tutaj go nie ma, dobra. To jest Nojol.
Robi się.
I lecimy w takim razie do płonącej wieży. I tutaj też chyba jakieś duchowe drzwi były, czy coś takiego, nie pamiętam w sumie. Albo to było, potężne drzwi były. Ja nie mogłem wyjść chyba. Tak, nie mogłem przejść chyba, bo to było pierwsze miejsce, do jakiego poszedłem.
I tu trzeba przejść przez ogień jeszcze, żeby było śmiesznie. Ale tam się pełno, tam jest pełno skurwieli. Uuu, to chyba się w golema zamienię. No, niech podejdą. Okej. Oj. Ktoś by się zastanawiał, co to za gra, że się gra takim wielkim potworem. Oby, oby tu... O! Ostatnia komnata? Jest, ostatnia komnata. I tak jeszcze tam pójdziemy po te koszmary, bo tam może coś nam dadzą, wiecie o co chodzi. Zobaczę, co tam jest. I dopiero do tej głównej, tak jakby tam pustki, ale, ale już jesteśmy blisko. Chyba.
Robi się.
Nie boję się ciebie, demonie. Mm, okej.
Co tu dają? Nic. Zdrój siły, kurde. Jakże mogłem ominąć. Sprawdzimy jeszcze te koszmary. Um, ale to po przerwie. Zrobimy sobie teraz przerwę.